Witam na tym wyjątkowym osiedlu, w najbardziej zielonej części Sadów Żoliborskich. Przestrzeń wokół mnie została zaprojektowana przez wybitną panią architekt Halinę Skibniewską. W jej założeniu było połączenie funkcji mieszkalnych z zachowaniem prywatności. Według mnie udało jej się to jak najbardziej. Zapraszam do środka. Salon to serce tego mieszkania. Zwróćcie Państwo uwagę na te olbrzymie okna rozciągające się przez całą jego długość. Ogromnym atutem tego salonu jest jego wyjście na ten ponad siedemdziesięciometrowy ogródek. Ten pokój idealnie nada się na sypialnię, gabinet, pokój dziecięcy lub też połączenie go z kuchnią, tworząc jedną dużą przestrzeń. Nasz trzeci pokój jest bardzo kameralny, ale ustawny, z zarówno dużym oknem i drewnianą podłogą. Kuchnia z wystarczającą ilością miejsca do przygotowania posiłków można połączyć z małym pokojem, z salonem. Decyzja należy do Ciebie. W mieszkaniu znajduje się oddzielna łazienka z wanną, umywalką oraz małe W C. W tym mieszkaniu pokazałem Ci wszystko, ale bądźmy szczerzy, żeby być prawdziwie zainteresowany nieruchomością, trzeba ją zobaczyć na żywo. Dlatego też zapraszam Cię do kontaktu i umówienia spotkania. Do zobaczenia!